Siemano, siemano, z tej strony Szymoneq Play, witam was już w kolejnym odcinku na stronie casehug. A na początek, oczywiście na wstępie zachęcam do wpisania kodu Pawlik, gdzie dostajecie tutaj bonus do wpłaty oraz na start na grę. A na początek myślę tutaj sobie na Marketplace wejdziemy i odbierzemy skrzyneczkę babuszkę na dzień dobry. Zobaczymy, co nam z babuszki poleci. Z babuszki lecą nam takie oto rękawice, więc myślę, że jak za darmo, to jak najbardziej spoko opcja. Sprzedajmy je sobie. Okej. To może... Co jest fajne na tej stronie, jak już wspominałem, tutaj skrzyneczki za level. Więc odbierzmy sobie jedną z nich. Dostajecie expa za otwieranie skrzynek, więc całkiem spoko, ok. Takiego skinka zgarniamy tym razem. Aha, ok. No to na początek Tropicana razy 2, 10 dolarów, inwestycja w taką skrzynię. A zgarniamy 6,67, jeszcze raz. No i lepszy drop. Się wygrywa, 36 dolarów, tylko takie dropy z kodem Pawlik, jak najbardziej tutaj polecam. Zobaczcie, na jakiej szansy tutaj dropnęliśmy tego skina. Całkiem, całkiem spoko, ok. No to tutaj coś takiego. I znów chyba zwrot. Dokładnie. O, widzicie? I znów. Więc jak najbardziej tutaj OP są te skrzyneczki eventowe obecnie. To spróbujmy teraz dwa razy też coś takiego. No tutaj nieco gorzej już poszło nam. I znów jeszcze raz. Pomęczmy tą skrzynię. No i zwróciło się jak najbardziej tutaj. To jeszcze raz. 80 dolarów, 90, 15, teraz nieco słabiej. O, no ale znów mamy zwrot tutaj, 200 dolarów nam siada, zapłaciliśmy, przypomnę, 100. No to jeszcze raz, jeszcze, jeszcze. Do ostatniego, aż w końcu nie wydropi nam coś fajnego. O, i takie coś zgarniamy, więc jak najbardziej tutaj fajnie, elegancko, ok. No to może przejdźmy sobie teraz na jakąś batelkę, no nie? Coś tutaj pograjmy. Lepiej. No to coś takiego, no stwórzmy na dwóch, na dzień dobry. Ok. Stworzyła nam się pięknie batelka. No i tutaj teraz czekamy, czekamy sobie. Grzecznie. Jak ktoś wbije oczywiście, chociaż raczej wątpię. No to dodajmy bota tutaj.
No i z pierwszej... O, mamy lepszy drop, jest pięknie. I teraz coś nam musi dropnąć na dzień dobry i dropi nam. Jest pięknie, 850 dolarów już mamy na dzień dobry. Takie rzeczy tutaj. No i prawie z tysiaka chyba zgarniemy z tej batli, dokładnie. I wygrywamy to zdecydowanie. Jak widzicie tutaj kod Pawlik oddaje. Zgarniamy sobie dzięki temu 1116 dolarów, a przypomnę, za bitwę zapłaciliśmy niecałe, no 240 dolarów. Także spoko. Dobra. To sprzedajmy to sobie, bo co nam z tego w zasadzie. No i już jesteśmy na plusik, jakby to powiedzieć. No dobrze, no spoko, spoko. No to może teraz te eventowe bym spróbował. A 5 takich spróbujmy na 3 osoby. Tak, coś takiego. A zagrajmy sobie. Czemu by nie? Stać nas to. Jakby why not tutaj. No i z pierwszej tutaj kolega zdecydowanie wygrywa. Z drugiej chyba też utrzyma to prowadzenie. Dokładnie. Tutaj by nam coś musiało polecieć, no i nam tutaj coś leci, coś lepszego tutaj. No i tutaj zależy, co tutaj zgarniemy, a zgarniamy sobie AWP, cmyk. No i wychodzimy tutaj na prowadzenie, aczkolwiek czy to się nam tutaj uda utrzymać to prowadzenie? No chyba jednak nie tutaj. Chyba jednak przegramy niestety tą batelkę dokładnie, bo tutaj dropi print streama, no i przegrywamy to. Ale było blisko, tak czy tak. Okej. No to myślę, że tutaj stwórzmy coś kolejnego. Lord razy 2, ale tym razem już na dwóch zagrajmy tak, żeby nie było. Na spokojnie teraz tak sobie zagramy. No i zgarniamy na początek rękawice za 90 dolarów, ale to się nam nawet nie zwraca. No i przegrywamy to, ale to się ta batelka nawet tutaj nie zwraca nikomu, więc średnio, no średnio. No tutaj akurat nie dało nic, no to hole razy 2 tutaj. Może akurat dziś coś dla nas znów przygotował, tak jak kiedyś. No i z pierwszej nic dla nas nie przygotował. Może z drugiej. No z drugiej też nic dzisiaj. Dzisiaj kto to wygra? No zgarniamy to, no niby zgarniamy to, o. No i dzięki temu wbiliśmy 64 level, gdzie odbierzemy sobie walutkę 30 dolarów, no i takiego oto skinka fajnego za 30 dolarków. Okej. Źle nie jest. Dobra, no to jeszcze otwórzmy sobie free case'a przy okazji, bo za 64 poziom jest kolejny.
No i coś takiego nam siada. Całkiem spoko. No to co? No to stwórzmy sobie coś lepsze, no nie? Quantum razy 3, spróbujmy 1000 dolarów, taka batla. No może akurat się nam uda, bo Diorgo tym razem gra tutaj z nami. Z pierwszej na równo w zasadzie nikt tutaj nie wygrywa. Z drugiej też. No i tutaj trzecia decydująca będzie, czy się komuś to zwróci, ale chyba tutaj średniawo. No jeszcze jak to przegramy, to będzie była, ale wygrywamy to akurat. Więc jest dobrze. Dobra. No to co? Coś mocniejsze jeszcze, bo tutaj te skrzyneczki no nie sypią nam dzisiaj, nie ukrywajmy, że tutaj liczę na coś lepsze. No to spróbujmy coś takiego grubego za 14 kafli. A może akurat, może dzisiaj dla nas jest ten dzień. No i z pierwszej tutaj nie wychodzimy niestety na prowadzenie. Z drugiej chyba też nie, chociaż może jednak tak, wychodzimy na prowadzenie tutaj. Tutaj na równo w zasadzie. Żeby ta batla się tylko zwróciła, mam nadzieję. No tutaj średnio, no tutaj akurat na razie nic nam takiego nie sypie. Tutaj nam sypie nożyk, ale on nie jest jakiś mega drogi. Jeszcze jednak jest szansa tutaj na nadgonienie. Tutaj, no i trafiamy tutaj X-Raya, wychodzimy na lekkie prowadzenie. Tutaj i rękawice, no to ale to jest dalej mało, to jest nic tak naprawdę. Tutaj jeszcze musiałoby coś dać mi. No tutaj ten nożyk to też nie jest jakiś mega mocny. No nie, no jeszcze dwie tutaj, trzy skrzyneczki mamy, ale... O, dobrze, pięknie, lepszy drop. Teraz, proszę, sypnij coś, sypnij coś. Pięknie, tak jest, zobaczcie, 11 tysięcy dolarów, dziękuję bardzo. I chyba to już zgarniamy. Raczej mamy to już w kieszeni, tą wygraną tutaj. Chociaż, tak, dokładnie. Zgarniamy tutaj 27 tysięcy dolarów prawie z 14 tysięcy. Dziękuję bardzo. 68 level, dzięki temu wbijamy. Znów w naszym ekwipunku widnieje AWP oraz tym razem Akacz X-Ray. Więc jak najbardziej widzicie tutaj kod Pawlik do czegoś respektuje. Odbierzmy sobie tutaj, o, taka AWP fajna. No to już nieco gorsze.
No i tutaj Chantico Fire, emeczka całkiem fajna. No i co? Pięknie po prostu. 28 tysięcy jak na razie mamy na tej stronce. Także co? Polecam wpłacać z kodem Pawlik, zostawcie lajka, subika na kanale oraz napiszcie jakiś komentarz. Ja się z wami w tym odcinku żegnam. Zgarnęliśmy sobie 28 tysięcy prawie. I co? Do następnego odcinka. Siemano.